Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Mamy dzisiaj dwudziesty piąty dzień robienia pompek Tysona codziennie przez trzydzieści dni. Mamy dzisiaj trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a ja przechodzę do pierwszej serii. O tak, poszło elegancko. I czekamy minutę. No i dobra, minuta odczekana. O, jak zwykle naklikałem. Nie wiem w co. O, i lecę z drugą serią. Uff. No i dobra, dwudziesty piąty dzień zaliczony, zostało jeszcze pięć dni do końca wyzwania. Także już niedługo, tak? Więc trzymajcie się, tutaj był Maniek i do następnego.